Witam wszystkich. Nagrywam Wam takiego krótkiego shorta, może krótki filmik, zobaczymy, jak długo potrwa. Co myślicie o takich polskich, tanich osłonach z HDPE? Są wzorowane, to są typowe osłony nie z Baltic Iron, tylko z Overlanda, z CF Moto. Tu jest nasza taka wersja próbna, która już jeździła w terenie, jest trochę wytarta. Bo wiecie, nie każdy chce super mocno zabudowane osłony, w których gromadzi się cały syf i to zostaje i ciężko jest wypłukać. Niektórzy potrzebują lekkich osłon z HDPE, czyli też wytrzymałego materiału, który nie podlega zagięciom, wraca do kształtu, jeżeli uderzycie w coś. I oczywiście w super takiej cenie polskiej, nie przez pośredników. Jest tutaj taki właśnie wzór, chcę Wam całość pokazać, jak to wygląda. Tak samo wyglądają osłony na Overlandzie. Jest to HDPE, a to są nasze HDPE po testach, więc trochę są już, widzicie, porysowane, ale tak by to wyglądało w 850 i 1000 w CF Moto. Bardzo chętnie chciałbym poznać Wasze zdanie, więc proszę piszcie komentarze, co myślicie. Cena na pewno będzie połowa tego, co w tej chwili płacicie, czyli w granicach 1600, to może będzie 900. Będzie też opcja taka, że będzie można dokupywać sobie osłony tutaj wahaczy, albo samą taką, tylko środkową i tutaj z boczkami osłonę, bo niektórzy może tylko będą chcieli sobie założyć taką osłonę. Będzie można konfigurować albo sama osłona, albo osłona z osłonami przegubów. Chętny jestem, aby dowiedzieć się i poznać Wasze zdanie, bo mamy tutaj już możliwość produkcji polskich osłon z HDPE. Z tego co wiem, nikt jeszcze w Polsce nie robi HDPE. Będziemy pierwsi. Aż ta cała osłona, widzicie, idzie do samego końca. Są otwory techniczne, podoleje z dyfrów, przedniego, tylniego. Wydaje mi się, że to jest fajne, bo na pewno nie będzie się trzeba pierniczyć z wygrzebywaniem tego błota. No i oczywiście wiecie, wytrzymalsze, lekkie i solidne. No to co, będę Wam wdzięczny, jeżeli coś dodacie w komentarzach, wasze wnioski, przemyślenia. A my sobie dalej tu mierzymy, sprawdzamy, bo możliwe, że jeszcze podstopnice będziemy robić lekko szersze, aby poprawić trochę te, które są w Overlandach, żeby bardziej Wam zasłaniały te plastiki. Będziemy je trochę przedłużać, ale no tak to wygląda taki startowy pomysł. Tak to wygląda od spodu na kładzie. No to co, pozdrawiam Was, trzymajcie się, miłego weekendu i komentujcie. Hejka!